Inskrypcja z Muzeum Narodowego w Afganistanie. Posiadanie stroju narodowego nie jest rzeczą oczywistą. Można nawet zaryzykować stwierdzenie, że w krajach europejskich istnienie wielowiekowej tradycji stroju narodowego jest sytuacją dość wyjątkową. To swoisty fenomen kulturowy. Ubiór nie tylko tradycyjny, ale przede wszystkim budzący poczucie tożsamości.
Ostatnio ktoś mnie zapytał, z jakim symbolem kojarzy mi się Polska. Zadumałam się. No bo właściwie to można tak w sposób oczywisty. Godło, flaga. E, można w sposób bardziej emocjonalny, ale tak na chłodno. Z jakim symbolem kojarzy się Polska albo jakikolwiek inny kraj, naród? No właściwie każdy na przestrzeni wieków wykształcił pewien system znaczeniowy, osadzony w tradycji, osadzony w historii. Czasem są to postaci historyczne albo legendarne, czasem bestie i stwory, potrawy, lokalne rośliny albo zwierzęta. A ubranie?
No co?
Najczęściej definiowanie stroju narodowego przypada na dziewiętnasty wiek, choć w niektórych przypadkach tworzenie wzoru ubioru ma tradycję starszą. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym roku Gustaw trzeci ogłosił dekret o noszeniu stroju narodowego. Projekt wykonał architekt Jean-Éric Rinn, a w ideę zaangażował się sam władca. Ale w stroju, który nosił monarcha, proponowany krój miał charakter narodowy, za to tkaniny i ozdoby były francuskie.
Sam pomysł na nową wersję odzieży był następujący. Panowie, krótki strój wierzchni sięgający poniżej bioder. Czerwone obcasy były symbolem wysokiego statusu. Kobiety, dekoracyjne bufiaste rękawy, dół ułożony na panier. Oczywiście wszystko uszyte z lokalnych materiałów, szwedzkiego jedwabiu i aksamitu. Podstawową inspiracją dla twórców był strój siedemnastowiecznego szwedzkiego chłopa. Strój ten nie zyskiwał zbytniej aprobaty, zwłaszcza wśród arystokracji. W Czechach ubiór o cechach narodowych nie istniał do piętnastego wieku. Próby odtworzenia go pojawiły się w czasie rewolucji czeskiej. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku opracowany został pierwszy strój dla delegacji udającej się do Wiednia. Autorem projektu był malarz Józef Helich. Projekt był na tyle groteskowy i nie korespondował z modą dziewiętnastego wieku, że w delegacji znalazł się tylko jeden odważny, który go założył. Z braku historycznie uwarunkowanej tradycji próbowano radzić sobie przez wydobywanie elementów ludowych z wpływami polsko-węgiersko-słowacko-serbsko-chorwackimi. Preferowane były kolory niebieski i biały albo czerwono-biały i to one określane były jako narodowe. Tradycja stroju narodowego istniała także na Węgrzech. Podstawowym jego elementem był doloman, to sięgający pierwotnie do kolan, podobny do żupana ubiór z obcisłymi rękawami, uszyty zwykle z sukna lub aksamitu. Na wysokości klatki piersiowej zdobiony charakterystycznym szamerunkiem. Ubiór ten był popularny na terenach węgierskich od piętnastego wieku. Warto wspomnieć też o mente. Podszywany często futrem, stanowił ozdobny ubiór wierzchni zarzucany na ramię. W osiemnastym wieku dolman skrócony do pasa zyskał popularność jako jedna z form munduru wojskowego.
Największy wybuch tendencji zmierzających do mm, wypromowania stroju narodowego przypada na wiek dziewiętnasty. Wtedy przez całą Europę przetoczyła się fala walk narodowych, narodowo-wyzwoleńczych. Wówczas też zaczęto szukać wzorców, tradycji dla stroju narodowego. Oczywiście taka sytuacja miała miejsce zwłaszcza w krajach małych albo tych, które walczyły o odzyskanie niepodległości.
W ten sposób starano się podkreślić narodowy charakter, tradycję, historię. Czasem szukano wzorców w historii, ale czasem stroje narodowe wymyślano na gotowo. Takie przyjmowały się albo niekoniecznie. Zupełnie inaczej było na ziemiach polskich. Tutaj tradycja stroju narodowego rozpoczęła się dwieście lat wcześniej.
Za strój narodowy w Polsce uważa się kontusz. Noszenie go nie było zarezerwowane wyłącznie dla szlachty, choć z tą grupą społeczną potocznie się kojarzy. W kontuszach chodzili zarówno królowie, magnaci i szlachta, jak i patrycjat miejski. W osiemnastym wieku zakładanie kontusza stało się wyrazem patriotycznych proweniencji. Na terenie Galicji tradycja ta była podtrzymywana także w czasie zaborów i daleko po odzyskaniu niepodległości, a nawet po drugiej wojnie światowej, gdy komunistyczne władze niechętnie patrzyły na jakiekolwiek przejawy arystokratycznej tradycji. Kontusz w kulturze polskiej pojawił się na początku siedemnastego wieku. Najbardziej charakterystycznym elementem kontusza jest jego krój. Jednolicie skrojone plecy w formie pionowego pasa, do niego doszyte są kloszowe boki suto fałdowane w linii stanu. Kontusze mogły być podbijane futrem lub wykańczane szamerunkiem. Używano do niego pasów siatkowych, tak zwanych sakieskich lub pasów taśmowych. Najcenniejsze i najpiękniejsze były pasy słuckie. I do tego buty z cholewkami oraz szabla na rapciach, jak kto szlachcic, kołpak z futrzanym otokiem, przepruciem, ozdobiony kitą z klejnotem.
Czy założyłby pan kontusz?
Kontusz pani powiada. Hmm, kontusz. A co to jest kontusz? Żartuję. E, no teraz wydaje mi się, że raczej nie, ale no może z trzysta lat temu.
Dzień dobry. Czy wie pan, co to jest kontusz?
Dzień dobry. Tak, wiem.
A założyłby pan?
Założyłbym.
W taką pogodę jak dzisiaj?
Ależ naturalnie, bo są letnie kontusze, zimowe kontusze.
A czy mężczyzna wygląda atrakcyjnie w kontuszu?
Na pewno atrakcyjnie, a jeszcze ciekawiej w żupanie.
Porozmawiajmy o tym.
Bardzo proszę.
No faktycznie mężczyzna w kontuszu wygląda doskonale. Do dzisiaj te kontusze faktycznie pojawiają się i są noszone.
To ciekawostka. To rzeczywiście przede wszystkim sądzę, że kultywuje to i kultywują w ogóle bractwa kurkowe, ale tylko niektóre, te tak zwane kontuszowe. Ale ja powiem taką ciekawostkę jeszcze, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Proszę sobie wyobrazić, w okolicach chyba święta trzeciego maja Sejm Polski podjął uchwałę, że to będzie strój narodowy i że wszyscy dyplomaci będą występować na oficjalnych przyjęciach właśnie w tym stroju. No naturalnie nie doszło to do skutku z wiadomych powodów. Ale też odradzają się bardzo często rozmaite rekonstrukcyjne towarzystwa i one też to kultywują. Co prawda jest to piękny strój, bo proszę popatrzeć. Pas, żupan pod spodem, tu kontusz z wentylami, można założyć na zimę. Kontusze są zimowe, letnie, ale jeszcze są ciekawe, ponieważ one są w pewnych kolorach. Mianowicie są tak zwane żałobne, one są w czerni i brązach. Ale są też kontusze, które są bardziej uroczyste. Ja w takim jestem. Ciekawe są te guzy, proszę popatrzeć, one są ażurowe, ze srebra, pozłacane prawdziwym złotem galwanicznym, a czasem były i prawdziwe złote. Ale też trzeba powiedzieć o tym, że kontusz jako taki strój narodowy wyraża pewną polskość, bo jeśli popatrzymy na portrety, nawet z dziewiętnastego wieku, szczególnie w Galicji, nawet prezydenci miasta Krakowa niejednokrotnie właśnie są portretowani w kontuszach. Nie mówiąc o tym, że tutaj w tej galerii też są postaci wybitne właśnie w kontuszach i w żupanach. Jest jeszcze jedna rzecz bardzo ciekawa a propos kontusza. Mianowicie yy, kontusz, kolor kontusza, bo są rozmaite kolory, był przypisywany do pewnych regionów, gdzie Polska na mapie nie istniała. Małopolska miała właśnie w tych karmazynowych, czerwonych kolorach. Nie zawsze się to sprawdzało. Inne regiony były w zielonych, w niebieskich, w granatowych. Czyli to nakładanie się rozmaitych warstw było jak gdyby takim wytworem pol- pokazywania polskości, że ja jestem Polakiem. Naturalnie jest to rzecz zapatrzona, bo przecież to jest siedemnasty wiek, czyli wpływy wschodu, wschodu, Turcji i, i w ogóle tamtego, tamtej części po prostu Europy.
Profesorze, mężczyzna w kontuszu wygląda jak milion dolarów.
Ja sądzę, że na pewno tak, o ile nie więcej, ale najdroższe jest to, co jest w żupanie i w kontuszu.
No tak.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
W dziewiętnastym wieku masowo zaczęły powstawać opracowania. Do jednych z pierwszych należy Ubiór w Polsce Gołębiowskiego. W wydanej w tysiąc osiemset trzydziestym roku pracy wyraźnie widać bliskość i powszechność używania kontusza, jakie zapewne nie obce były autorowi.
Potem Jan Matejko wydaje bardziej znane tablice kostiumologiczne. Mimo błędów i nieścisłości wytykanych mu przez współczesnych purystów kostiumologii, nie ma wątpliwości, że wpłynął na świadomość polskich historycznych strojów narodowych jak nikt.
Po powstaniu listopadowym w zaborze rosyjskim strój narodowy był karany. Zaborcy karali nawet za noszenie czamary i konfederatki. Po powstaniu listopadowym w zaborze rosyjskim wprowadzono absolutny zakaz chodzenia w stroju narodowym.
Przede wszystkim to dotyczyło tych lat powstania styczniowego i lat następnych, tysiąc osiemset, tak, tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć, kiedy to właśnie przetrwały z czasów powstania listopadowego na przykład te krzyżyki słynne z Olszynki, czy jakieś tam łańcuszki, jakieś tam pada sploty z małych linek i tak dalej, ale właśnie żałoba narodowa to czas szczególnie powstania styczniowego.
Po kolejnym powstaniu. Mhm. I po powstaniu styczniowym te restrykcje są jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej piętnuje się zakładanie stroju narodowego, ale to wcale nie przeszkodziło społeczeństwu, żeby oddolnie powstał taki ruch, bo nie chcę powiedzieć moda.
No właściwie to była moda, szczególnie w środowiskach kobiecych, kobiety, żony, wdowy po powstańcach, nie tylko, także po zesłańcach, osoby, które cierpiały, zaczęły ubierać się w czerń, co świadczyło o tym, że żałują, cierpią, opłakują Polskę, opłakują wolność i niewolę swoich bliskich.
Mhm.
Stąd właśnie czarne stroje, czarne, czarne suknie i początkowo policja, carska ochrana patrzyła na to dość tak spokojnie, ale po kilku miesiącach okazało się, że pogrzeby powstańców, skazańców to było wylegiwanie na balkony, w oknach, na ulicy, tłumy ludzi, którzy byli ubrani szczególnie na czarno, kobiety. Mężczyźni oczywiście ubierali kontusze czy jakieś elementy stroju narodowego, natomiast jeśli chodzi o kobiety, to te czarne, słynne suknie, które zostały zauważone przez policję i dlatego mamy właśnie, czy to w okręgu lubelskim, czy szczególnie warszawskim, mamy te szczególne polecenia policji, obwieszczenia, że zakazuje się nosić czarnego stroju. Nie tylko zakazuje się, ale są restrykcje. Można było pójść siedzieć do kozy, jak wówczas mówiono. Mało tego, były na przykład, co warto wiedzieć, rekwizycje tych karet czy tych powozów, w których podróżowały właśnie kobiety w czerni. Oczywiście kobieta mogła otrzymać z parafii indult, takie pozwolenie, że nosi żałobę po kimś, kimś bliskim, po ojcu, po mężu czy po dzieciach, ale zazwyczaj po prostu to sprawdzano i zamykano kobiety do, do aresztu, trzymano przez kilka godzin, były rekwizycje, ale co rzecz ciekawa, o czym rzadko się mówi, że jeżeli nawet kobiety płaciły karę i dalej chodziły, to niektórzy policjanci, na przykład w Warszawie, właśnie w tych latach po tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden, wyposażeni byli w takie takie właśnie kije z haczykami i publicznie zdzierali, dosłownie zdzierali publicznie Odzież, no, pozostawiając kobiety bez tej odzieży y, wierzchniej, y, po to, by je po prostu ukarać. Niszczono, niszczono właśnie te, te elementy, szczególnie, y, szczególnie kobiety. Mężczyźni po prostu no, bardziej może tak y, byli niewidoczni, bo, bo nosili jednak bardziej kolorowe pewne stroje. No i oczywiście do dobrego tonu jeszcze jedna rzecz należała, o czym zapominamy. Kiedy są bale, kiedy podchodzą y, y, oficerowie rosyjscy, kobiety mówią, nie tańczymy, jesteśmy w żałobie.
No tak.
To straszne było po prostu z ich punktu widzenia. Taki opór, taki opór społeczny, to rzecz niezwykła.
Żałoba żałobą, ale kobietą się jest, a nie bywa. Suknie były bardzo skromne. E, pozbawione niemalże ozdób. No właśnie, niemalże, bo dopuszczalne było zastosowanie jakichś koronek, białych koronek przy mankietach albo przy dekolcie. No i była też biżuteria, ale taka wyjątkowa.
Podstawowym motywem w biżuterii patriotycznej dziewiętnastego wieku były symbole – orzeł polski i barwy narodowe. Wygląd orła zmieniał się oczywiście zależnie od czasów, stanowiąc aktualną formę godła polskiego lub odnosząc się do jego historycznych form, zwłaszcza z okresu świetności Rzeczypospolitej. Motywami wiążącymi się z losami narodu były także kajdany i łańcuchy. Często noszono bransolety lub naszyjniki w formie łańcucha. Równie dużą popularność zyskały sobie symbole religijne. Najczęstszym był oczywiście krzyż, lecz pojawiały się także inne, na przykład korona cierniowa, znak cierpienia lub liść palmowy symbolizujący męczeństwo.
Znacznie łagodniej do kwestii stroju narodowego, stroju polskiego podchodzono w zaborze austriackim, w Galicji. Tam nawet w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku w Krakowie, a w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku we Lwowie mieszczanie od ym, Franciszka Józefa dostali przywilej chodzenia w kontuszu, a więc w stroju narodowym. Oczywiście to nie było tak, że w kontuszach panowie chodzili na co dzień. Ten strój zakładali tylko w szczególne dni, świąteczne. Wtedy, kiedy świąteczny charakter należało podkreślić wyjątkowym strojem.
Nawet kilkuletnie pociechy portretowano w strojach narodowych. Zgodnie z przysłowiem, czym skorupka za młodu nasiąknie, na okoliczność portretu latorośli w atelier fotograficznym sięgano do szafy po strój, który manifestował stan i kondycję narodu w tych czasach.
Ubranie i przebranie to są dwie różne przestrzenie. W tym drugim przypadku mówimy o kostiumie, a nie o stroju. No i jak to z kostiumem? Jeżeli się przebieramy, to bardzo istotne znaczenie ma symbol, przekaz symboliczny. To przypomina atelier fotograficzne. Takie dziewiętnastowieczne atelier fotograficzne.
Właśnie chciałem zrobić sobie szkic pod y, obraz. Nie do końca wiem, czemu ci ludzie są tak ubrani.
To właściwie nawet nie było y, ubranie, tylko przebranie. Celowe i z premedytacją przebieranie się w kostiumy, które y, albo były przynoszone ze sobą, albo wykorzystywano te kostiumy, które fotograf miał na składzie. A y, istota była w tym, żeby y, kostiumem coś opowiedzieć. No w tym wypadku, przynajmniej tak jak widzimy twoich modeli, analogicznie w dziewiętnastowiecznym atelier było, opowiadano o polskości. Przebierano się w takie stroje, które troszeczkę przypominały albo inspirowane były strojem narodowym. To nie był taki par excellence strój narodowy, to był kostium, który miał strój narodowy udawać, więc mogły być nawet z różnych epok. No tutaj masz kontusik, masz kontusz, ale obok jest też suknia z okresu żałoby narodowej, więc taki trochę miks, ale to kompletnie nie przeszkadza.
Taki przekrój.
Tak, to jest tak przekrowe, ale wszystkie, wszyscy twoi modele mają taką myśl przewodnią w tych kostiumach, prawda? Wszyscy opowiadają o polskości. W każdy z nich w jakiś tam sposób ma ubiór, kostium inspirowany strojem narodowym, więc opowieść jest spójna.
Mhm.
Niezależnie od tego, czy to jest atelier fotograficzne, czy studio fotograficzne, czy, czy pracownia malarska, to rekwizyt jest ważny. Dla ciebie, jeżeli malujesz, to rekwizyt odgrywa bardzo istotną rolę, bo dopełnia obraz, opowiada ten obraz, prawda?
Mhm.
W fotografii było dokładnie tak samo. Jeżeli to był strój narodowy, to te rekwizyty też to miały podkreślać. Na przykład jest taka, taki bardzo słynny portret Cecylii Rejowej z Potockich, która pochyla się nad swoimi dwoma synami i pokazuje im szablę. Szablę rodową, którą przodkowie pewnie nieraz bronili granic Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Więc na tym przykładzie przodków ona uczy dzieci, na czym polega polskość. Albo, albo portretowano się z otwartą księgą, no bo, no bo wiedza jest ważna, wiedza jest istotna.
Ważne jest, żeby się kształcić, żeby się uczyć. Mógł to być modlitewnik, a takie połączenie treści narodowych i treści religijnych było przecież bardzo istotne. To widać w biżuterii. Tutaj popatrz na modelkę w tej sukni z okresu żałoby narodowej, prawda?
Mhm.
Ta biżuteria jest taka, to, to jest taka biżuteria mówiąca, więc, więc mamy tutaj połączenie tych elementów takich narodowo-wyzwoleńczych i takiego przekazu właśnie chrystologicznego, chrześcijańskiego.
Mhm.
No to wszystko się razem łączyło. A czasem też instrumenty muzyczne. Tutaj akurat nie mamy takich, ale sportretowanie się, zdjęcie przy fortepianie, nawet jeżeli ktoś kompletnie nie potrafił grać, ale sportretowanie się przy fortepianie, no sztuka jest ważna.
Mhm.
A komu ja to tłumaczę, artyście? <laughs>
Dość oczywiste były odniesienia religijne. Najpopularniejszym rekwizytem na portretach kobiet jest zatem trzymany w ręku modlitewnik. Znajdziemy tu bez trudu przykłady rekwizytów mających na celu pokazanie znaczenia nauki i sztuki. Popularne było przedstawianie portretowanych przy otwartej książce, co miało wskazywać na wagę i znaczenie edukacji i nauki. Na początku dwudziestego wieku popularne stały się pocztówki, na których prezentowane były urocze dzierlatki w stroju narodowym. Nie wiemy, czy istotna była tu uroda owych dzierlatek, czy też narodowy kostium, ale fakt pozostaje faktem.
Dążenia narodowe, dążenia narodowo-wyzwoleńcze, a głównie kojarzą nam się z debatami, ze sporami politycznymi. Ale przecież równie ważne jest manifestowanie strojem dumy z historii narodowej, z tradycji. Pamiętajmy, że strój narodowy i strój na stadion narodowy to niekoniecznie jest to samo.